Cześć, z tej strony Wojtek, siedzę sobie na skraju rowu, a to wszystko dlatego, żeby pokazać Wam to. Junak X D V sto dwadzieścia pięć. Reflektory L E D, wyrzutnie rakiet, hamulce z systemem C B S, system bezkluczykowy, chłodzony cieczą, jeszcze trochę oświetlenia L E D, wyścigowe podesty, guma, wkładamy kask, nie ma opcji, żeby się zamknął, motocyklowa kierownica, regulujemy, terenowe opony C S T, duży schowek z U S B, regulowana szyba, regulacja napięcia wstępnego sprężyny, hamulec postojowy, start stop, lewa trzynaście i pół litra paliwa, Kamil, który szykuje GoPro, a to wszystko za dwanaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ym,